Pytacie, kiedy altcoiny wystrzelą? No to mówię, co mówią analitycy. Czas już prawie się kończy. To właśnie teraz wchodzimy w fazę, na którą czeka się latami. Prawdziwy alt season. Co pokazuje ten wykres? Jeśli siedemdziesiąt pięć procent z pięćdziesięciu najlepszych krypto uzyska lepsze wyniki niż Bitcoin przez trzy miesiące, nazywamy to sezonem altów. No i patrzcie na wykresy. Wszystko, co widzimy, to klasyczne oznaki początku sezonu altów. Tu mamy wykres Total trzy, czyli wszystkie tokeny bez top dziesięć, czyli bez B T C, Ethera, największych stablecoinów, X R P, no i Solany. I jak było przy halvingu w siedemnastym roku? Altcoiny zrobiły dziesięć, dwadzieścia razy, niektóre nawet razy sto. W dwudziestym pierwszym roku podobnie. Kto był wcześniej, ten zarobił fortunę. Teraz mamy dwudziesty piąty rok i znowu wszystko wskazuje na to, że historia się powtórzy. Dlaczego to już teraz? Mamy duży napływ nowych pieniędzy. Instytucje zaczynają inwestować nie tylko w Bitcoina i E T H. Przecież mamy na horyzoncie E T F-a na X R P czy na Solanę. No i oczywiście A I, nowe ekosystemy. To wszystko przyciąga kapitał. Teraz mamy dwie opcje. Patrzeć, jak inni robią razy dziesięć, albo zrobić porządny research i być gotowym. Nie chodzi o FOMO, chodzi o strategię. Wszystkie dane wskazują na to, że najlepiej rosną teraz nowe tokeny, nie te, które już urosły razy dziesięć tysięcy procent. A więc szukamy projektów z niską kapitalizacją, dobrym zespołem i realnym use case'em. Wszystko wskazuje na to, że alt season niedługo się rozpocznie, także mamy jeszcze kilka tygodni, może kilka miesięcy. A potem może być już za późno, więc warto teraz działać, a nie oglądać wzrosty po prostu z boku. A Bitcoin znowu to robi i przebił ponownie sto osiem tysięcy dolarów i zbliża się do swoich rekordów wszechczasów. To oznacza jedno, jesteśmy o krok bliżej do pierwszego airdropa Bitcoin Bull Tokena. I teraz najważniejsze, dla wszystkich śledzących przedsprzedaż Bitcoin Bull Token zostały już tylko trzy dni. Bitcoin potrzebuje już tylko trzydziestu dziewięciu procent wzrostu, by uruchomić pierwszy airdrop Bitcoina dla posiadaczy tokena B T C Bull. Prosto mówiąc, trzydzieści dziewięć procent to nic dla Bitcoina. To przecież aktywo, które dało sto pięćdziesiąt osiem tysięcy procent wzrostu w ostatnich dwunastu latach. A gdy Bitcoin przebije sto pięćdziesiąt tysięcy, posiadacze Bitcoin Bull Tokena dostaną Bitcoina automatycznie tylko za trzymanie tokena. Dane z CoinGlass pokazują grubą warstwę płynności przy sto jedenastu tysiącach. Traderzy widzą ten poziom jako następny cel, a więc może jesteśmy dosłownie kilka dni od nowego A T H. I tu właśnie wchodzi Bitcoin Bull Token. Wraz z siłą Bitcoina zbliża się do pierwszego utility triggera, czyli airdropa, który odpali się, gdy Bitcoin właśnie osiągnie sto pięćdziesiąt tysięcy. A potem kolejne airdropy przy dwustu tysiącach, dwustu pięćdziesięciu i tak dalej. Im więcej masz tokenów Bitcoin Bull, tym więcej dostaniesz Bitcoina. I to nie wszystko, bo projekt ma mechanizm spalania podaży, więc startują już przy stu dwudziestu pięciu tysiącach na Bitcoinie i będą powtarzali spalanie co pięćdziesiąt tysięcy.
Mniej tokenów oczywiście oznacza większy popyt i wyższą cenę. Całość działa dzięki Best Wallet. Musicie o tym pamiętać, bo dzięki oficjalnemu portfelowi, który notabene jest multi-chain, bezpieczny, bez opieki zewnętrznej i właśnie on automatycznie wypłaca nagrody w bitcoinie po osiągnięciu tych progów. Także pamiętajcie, że żeby dostać airdropa od Bitcoin Bull, to musicie mieć Best Wallet. Linka znajdziecie w opisie filmu. A teraz konkret. Prawie dwa miliardy tokenów już zostały zastakowane, zamrożone przez wczesnych inwestorów, zanim trafią do giełdy. I to też ogranicza podaż, bo jeśli popyt wzrośnie po listingu, cena może eksplodować. Nowo kupione tokeny też możesz stakować i zarabiać dynamiczne pięćdziesiąt pięć procent zwrotu w skali roku. No i jeszcze raz, spalenie tokenów to dodatkowa rzadkość, czyli potencjalny wzrost wartości. Jeśli Bitcoin przebije swój rekord i poleci wyżej, to wciąż projekt z potencjałem na razy dziesięć na zysk dla tych, którzy wejdą wcześniej. A wejść wcześniej możesz już tak naprawdę tylko teraz. Zostały trzy dni do końca przedsprzedaży. Linka znajdziecie w opisie filmu. To już jest ostatni moment. Wejdź sobie na ich stronkę, sprawdź, o co chodzi, przeczytaj sobie white paper, zobacz sobie audyty, a tokena możesz kupić za Ethereum, U S D T, kartą bankową. No i najważniejsze, pamiętaj, że Best Wallet to partner systemu nagród. Także warto trzymać tam swoje tokeny, a airdropy Bitcoina trafią do Ciebie automatycznie. Aplikacja Best Wallet jest dostępna w Google Play i Apple App Store, oczywiście jest darmowa. A po więcej info, alerty i ogłoszenia z projektu Bitcoin Bull Token zobaczycie na Xie, czyli na Twitterze, na ich Telegramie. Dajcie znać, co myślicie o tym systemie. Z mojej strony to wszystko. Nadal mocno obserwuję wykresy i czekam na jakieś mocniejsze wybicie na Total Trójce. Dzięki i do usłyszenia.